Cześć! Mam na imię Mariola i na co dzień pracuję w jednym z salonów fryzjerskich Jean Louis David. Dziś opowiem Wam o tym, jak przygotować swoje włosy na jesień. Zaczynajmy! Wakacje, wakacje i po wakacjach. O ile Wy czujecie się wypoczęci, to Wasze włosy niekoniecznie. W czasie letnich wyjazdów nasza rutyna pielęgnacyjna często popada w niepamięć, a kosmyki są narażone na ciągłe działanie promieni słonecznych. Nie służą im także słona woda morska, częste kąpiele w basenie oraz klimatyzacja. Wszystkie te czynniki przyczyniają się do mocnego przesuszenia kosmyków. Przez to stają się łamliwe, matowe i pozbawione blasku. Przywrócenie im odpowiedniego poziomu nawilżenia może wymagać czasu, ale przy pomocy odpowiednich produktów jest jak najbardziej możliwe. Poznajcie nasze propozycje. Zaczniemy od nawilżającej odżywki od Franck Provost, dedykowanej właśnie włosom suchym. Intensywnie nawilża i odżywia pasma oraz przywraca im odpowiednią strukturę. Co ważne, odbudowuje także ich warstwę hydrolipidową. Dzięki niej kosmyki odzyskują miękkość i blask, a jednocześnie pozostają nieobciążone. Skład odżywki został wzbogacony w wodę kokosową, która ma właściwości intensywnie nawilżające i stymulujące wzrost włosów oraz olej z nasion chia działający rewitalizująco. Jak stosować produkt? Aplikujemy na długości i końce umytych, osuszonych ręcznikiem włosów. Pozostawiamy na dwie trzy minuty, a następnie dokładnie spłukujemy. Ogólnie rzecz biorąc, jesień to wręcz idealny okres dla naszych kosmyków. Słońce nie świeci już tak mocno, a temperatury nie są jeszcze ekstremalnie niskie. Często nie nosimy też czapek, które mogą przyczyniać się do wielu problemów z włosami i skórą głowy. Mimo to wiele osób w tym okresie może zmagać się z nadmiernym wypadaniem włosów. Z czego to wynika? Powodów jest kilka. Między innymi jest to skutek letniego szaleństwa. Zazwyczaj dopiero po paru tygodniach nasze włosy staną się widocznie zniszczone i suche, a następnie wypadające. Kolejnym powodem mogą być zmiany hormonalne. Jesienią u kobiet znacznie obniża się poziom estrogenu, który odpowiada między innymi za odpowiednią kondycję włosów. Pozostaje również kwestia zmniejszonej odporności organizmu, co wynika z częstych opadów deszczów i obniżania się temperatury. W temacie wypadania włosów natychmiastową poprawę przyniesie szampon Spécifique od Kérastase, który jest odpowiedni do codziennego stosowania. Produkt przywraca równowagę skórze głowy i poprawia jej mikrokrążenie. Pobudza włosy do wzrostu i zapobiega ich wypadaniu. Zawarty w jego składzie system ProActive łączy działanie przeciwbakteryjne, kojące i normalizujące. Produkt aplikujemy na wilgotne włosy, masujemy i dokładnie spłukujemy. Czynności powtarzamy dwukrotnie.
Jeśli wypadanie jest bardziej wzmożone, niezbędne mogą okazać się ampułki Kopexil marki Creattiva. Kuracja redukuje wypadanie włosów i wspomaga ich prawidłowe zakotwiczenie w skórze głowy. Stymuluje wzrost kosmyków, pogrubia je i wzmacnia. Za takie działanie odpowiada obecna w składzie kosmetyku specjalna cząsteczka Kopexil. Stosowanie produktu jest zalecane dwa razy w roku, wiosną i jesienią przez sześć do ośmiu tygodni. Zawartość ampułki nakładamy na umyte, osuszone ręcznikiem włosy i dokładnie masujemy. Pozostawiamy bez spłukiwania. Korzystając z tego, że jesienią włosy się mniej przetłuszczają, a skóra głowy nie jest skrywana pod czapką, możemy pozwolić sobie na rzadsze mycie używając delikatnego szamponu. Musimy jednak pamiętać, aby przynajmniej raz w tygodniu dokładnie umyć skalp produktem głęboko oczyszczającym. Dobrym przykładem takiego szamponu jest ten z linii Go Detox od Jean Louis David. Preparat intensywnie oczyszcza włókna włosów bez ich obciążenia. Regeneruje pasma i nadaje im świetlistego blasku. Pozbywa się też z kosmyków wszelkich zanieczyszczeń, pozwalając zachować naturalną lekkość. Stosujemy go standardowo, czyli dwukrotnie dokładnie masując skórę głowy. Jesienią wiele kobiet unika suszenia włosów, obawiając się pogorszenia ich kondycji. Warto jednak pamiętać, że kiedy grzejniki jeszcze nie grzeją, a pogoda nie sprzyja szybkiemu wysychaniu, suszarka może okazać się niezbędna. Nie musisz bać się korzystania z niej, ale pamiętaj o stosowaniu produktów termoochronnych. Rekomenduję krem termoochronny Blow Dry od L'Oréal, który sprawdzi się w przypadku wszystkich rodzajów włosów. Produkt posiada wielofunkcyjne działanie. Chroni włosy przed puszeniem się, zapewnia ochronę termiczną podczas stylizacji oraz idealnie wygładza pasma. Odżywia i poprawia ich strukturę, jednocześnie nie obciążając kosmyków. Formuła jest bogata w proteiny roślinne soi, pszenicy i kukurydzy, które pielęgnują włosy, a wosk termoaktywny i elastomer termoplastyczny ułatwiają bezpieczną stylizację. Krem nakładamy na umyte, osuszone ręcznikiem włosy, a następnie przechodzimy do stylizacji. Borykacie się z rozdwojonymi końcówkami? Może to być spowodowane właśnie niestosowaniem kosmetyków termoaktywnych. Jak sobie z nimi poradzić? Cóż, najlepiej regularnie je podcinać. Zapraszamy do salonów Jean Louis David w największych miastach Polski na konsultacje i, jeżeli zajdzie taka potrzeba, podcięcie końcówek. Równie ważne jest także stosowanie odpowiednich kosmetyków. Jeśli chciałabyś poznać konkretne produkty scalające rozdwojone końcówki, koniecznie obejrzyj film Top pięć kosmetyków na rozdwojone końcówki, który znajduje się na naszym kanale. Link znajdziesz w opisie. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że moje rady okażą się dla Was przydatne.
i dzięki nim odpowiednio przygotujecie swoje włosy na jesień. Zachęcam do odwiedzenia naszego sklepu internetowego i aplikacji mobilnej, gdzie kupicie wszystkie zaprezentowane dziś przeze mnie kosmetyki. Linki czekają w opisie. Nie zapomnijcie, aby subskrybować nasz kanał i być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do zobaczenia!